Wyobraź to sobie. Niedzielny wieczór, 31 sierpnia 2025 roku. Helenów Pierwszy. Niewielka wieś w gminie Kramsk, powiat koniński. To miejsce, gdzie sąsiedzi znają się z imion, gdzie życie ma spokojne tempo i nikt nie spodziewa się, że tej nocy zwyczajność pęknie jak cienkie szkło. Mąż wraca do domu, szuka żony i córek. Dom zamknięty, serce zaczyna bić szybciej, a potem widok, który na zawsze zostanie w jego głowie. Otwarte szambo na podwórku, betonowy krąg, w którym ktoś stoi nad otchłanią i świadomość, że w środku może być coś strasznego. Telefon na służby. Rozlega się wezwanie. Strażacy, policja, ratownicy, wszyscy jadą na ratunek. Latarki przecinają noc. Ktoś mówi, że widzi sylwetki, wyciągają je z wody. Pierwsza osoba kobieta, potem dwie dziewczynki. Walka o życie zaczyna się natychmiast. Na miejscu ratownicy reanimują dwie dziewczynki. Kobieta niestety umiera na miejscu. Jest nadzieja, krucha, bolesna, że dzieci przeżyją. Transport, szybkie decyzje. W szpitalu sztab medyków robi wszystko, aby przywrócić oddech. Ale kilka godzin później przychodzi najgorszy komunikat. Obie dziewczynki umierają pod opieką lekarzy. To nie jest obraz, który można łatwo opisać. To cisza tak bolesna, że wbija się w kości. W jednej chwili zwykła rodzina przestaje istnieć. Mąż traci żonę i dwie córki. Wieś, która do tej pory znała ich rodzinę jako aktywną społeczności, stoi w szoku, a media zaczynają zadawać pytania, na które jeszcze nie ma odpowiedzi. To, czego jesteśmy pewni, to dzień wydarzenia, późny wieczór, niedziela. Dzień przed rozpoczęciem szkoły dla wielu miał być to pierwszy dzień w szkole, dla niektórych niestety nigdy już nie będzie. Tego dnia mąż zauważył brak żony i córek. Przeszukał dom i wychodząc na podwórko odkrył odsuniętą pokrywę szamba i niepokojące ślady. Zadecydował zadzwonić po pomoc. I to zgłoszenie uruchamia łańcuch zdarzeń, który niestety kończy się tragedią. Na miejsce przyjeżdżają strażacy z pobliskich jednostek. To oni jako pierwsi pracują przy otworze szamba, ściśle, technicznie oraz pod presją czasu. Wyciągają kobiety i dzieci i zaczynają reanimację już na miejscu.
Decydują o transporcie poszkodowanych do najbliższego szpitala, gdzie czekają zespoły intensywnej terapii dziecięcej. A szpital robi co może. Aparatura, leki, procedury resuscytacyjne. Wszystko to, co w medycynie bywa ostatnią deską ratunku. Mimo wysiłków lekarzy, dwie dziewczynki umierają w nocy. Kobieta nie odzyskuje przytomności na miejscu zdarzenia i zostaje uznana za zmarłą. To rozdzierające rozstrzygnięcie. Była iskra nadziei, a potem zgasła. Policja zabezpiecza teren. Prokuratura przyjeżdża na miejsce. Rozpoczyna oględziny. Zabezpieczone są ślady, pobierane próbki, spisywane relacje świadków. To standardowe procedury, ale w praktyce żmudne i całkiem bolesne, bo każdy detal może przesądzić o dalszym toku śledztwa. Kto ostatni widział rodzinę, czy w domu były ślady walki i co wskazuje pozycja pokrywy szamba. Wieczór ratunkowy i nocne dyżury medyczne kończą się formalnymi komunikatami. 3 ofiary. Od tej chwili każdy kolejny dzień to seria badań, sekcje zwłok, toksykologia, ekspertyzy techniczne, które mają dać odpowiedzi, ale one często przychodzą stopniowo. Dla rodziny i sąsiadów każdy dzień to oczekiwanie, które rani równie mocno jak sama tragedia. Śledztwo od pierwszych godzin toczy się pod nadzorem prokuratury rejonowej w Koninie. Oficjalna kwalifikacja, jaką prokuratura podała w komunikatach prasowych, to prowadzenie postępowania w kierunku artykułu 148 paragraf 3 KK. Zabójstwo więcej niż jednej osoby. To prawna klamra, która oznacza, że śledczy traktują zdarzenie jako przestępstwo o największej wadze. Równolegle do badań technicznych i medycznych w mediach pojawia się informacja o liście pożegnalnym znalezionym w domu. Element, który media powołują na źródła śledcze i dziennikarskie ustalenia. Informacja o liście pojawia się w kilku relacjach prasowych i jest kluczowym tropem, ponieważ jeśli treść i autentyczność listu potwierdzają biegli, może wskazywać na motywację i intencje sprawczyni. Interia i inne serwisy relacjonują, że to właśnie ten element sprawia, iż śledczy biorą pod uwagę hipotezę tak zwanego rozszerzonego samobójstwa. Matka pozbawia życia dzieci, a następnie odbiera swoje własne.
W śledztwie rozważane są formalnie trzy główne scenariusze. Jako pierwszy bierze się za nieszczęśliwy wypadek, sekwencję niefortunnych zdarzeń przy otwartym szambie. Drugą tezą jest właśnie to rozszerzone samobójstwo, świadome działanie osoby najbliższej oraz jako trzecią hipotezę udział osób trzecich, czyli że ktoś mógł przyczynić się do tragedii. Policja i prokuratura nie wykluczają żadnej z tych wersji, choć ton oficjalnych komunikatów i informacji o liście sprawia, że w mediach dominuje hipoteza rozszerzonego samobójstwa. Kluczowe dla ostatecznego rozstrzygnięcia będą wyniki sekcji zwłok określające mechanizm oraz przyczynę zgonów, badania toksykologiczne, czy w organizmach były środki psychoaktywne, alkohol, leki oraz opinie biegłych z zakresu techniki kryminalistycznej. Te opinie mogą potwierdzić hipotezę lub ją obalić. Prokuratura zapowiedziała wykonanie sekcji zwłok i badań. Termin i wyniki będą stopniowo udostępniane. A na tym etapie, o ile media podają list jako istotny trop, warto podkreślić rozróżnienie w kategoriach prawnokarnych. Sprawa jest prowadzona jako zabójstwo, natomiast w literaturze psychologicznej i w dyskusji publicznej używa się określenia rozszerzone samobójstwo do opisania motywu, o ile znajdą się potwierdzające temu dowody. To ważne rozróżnienie. W dokumentach prokuratury zobaczymy formalne kwalifikacje, a nie psychologiczne etykiety. W małych społecznościach, gdzie każdy zna każdego, takie wydarzenia rozchodzą się jak fala, której odbicia odczuwa się długo po emisji nagłówków. Sąsiedzi mówili, że widzieli rodzinę w kościele tego samego dnia, <clears throat> że wydawali się normalni. Taka normalność potrafi mylić. Wiele zaburzeń psychicznych kryje się za rutyną. Psychologowie kryminalni mówią o zjawisku, które choć trudne do przyjęcia, występuje. Niektóre osoby z zaburzeniami depresyjnymi lub psychotycznymi mogą dopuścić się czynów wobec najbliższych, którym celem jest w ich subiektywnym odczuciu uwolnienie lub oszczędzenie cierpienia. To nie jest usprawiedliwienie, broń Boże. To próba zrozumienia motywów. W praktyce jednak każda taka hipoteza wymaga potwierdzenia przez biegłych. Dla ojca i dalszej rodziny Nadejdzie teraz długi czas żałoby i wyjaśnień. Dla sąsiadów pozostaje pytanie, czy mogli coś zauważyć, czy były sygnały. Czasem nic nie wskazuje. Czasem znaki są przemilczane. Ten element społeczny, poczucie winy, pytania i plotki bywa równie niszczący jak sama strata. Dzisiejszy odcinek zamykam obrazem ciszy po tragedii. Matka i córka nie wracają. Mąż stoi w pustym domu. W domu, w którym echo dziecięcych kroków już nigdy nie zabrzmi. To opowieść o kruchości życia i o tym, jak niewiele trzeba, by zwyczajność skręciła w koszmar. Nie stawiam tu wyroków. Opowiadam o faktach, które znamy, o faktach, które dostarczają nam media. Nic więcej. Na razie musimy czekać. Musimy czekać, jeżeli chcemy poznać rozwiązanie tej sprawy, ale wiem, że dla rodziny ofiar to będzie długie czekanie, po którym nie będzie szczęśliwego zakończenia. To bardzo trudny moment i z tego miejsca ślę również kondolencje dla całej rodziny. I zwracam się bezpośrednio do Was, słuchacze. Jeżeli sami znajdujecie się w jakichś problematycznych momentach w swoim życiu, jeżeli czujecie, że potrzebujecie pomocy, a nie wiecie, do kogo się zwrócić, istnieje coś takiego jak telefon zaufania dla osób dorosłych w kryzysie emocjonalnym pod numerem 116 123 całodobowo dyżurują eksperci, którzy służą wsparciem. I jeżeli myślicie, że potrzebujecie takowej pomocy, warto do nich zadzwonić i opowiedzieć, co tam u was, co się dzieje i może dzięki temu otrzymacie pomoc. Warto spróbować. Pomocy nie otrzyma ten, który po nią nie sięga. Więc pamiętajcie o tym i do usłyszenia.